Wideo recenzja 12 kwietnia 2022, Chuwianin Dominek. Stało się coś niezwykłego. Otóż otrzymałem od firmy BBV, produkującej niszowe, acz fantastyczne doktorowe media, pakiet takich krótkich klipów wideo o przygodach organizacji o nazwie Probe. Probe to jest taka organizacja w uniwersum Doktora, coś takiego jak Unit, tylko mała i dużo gorzej opłacana, albo Torchwood, tylko fajna. Przygody pracowników Probe, w tym m.in. Liz Shaw, towarzyszki trzeciego Doktora, można było poznać w formie wideo w latach 90., a także w postaci książek. No i aktualnie wspomniana już firma BBV produkuje takie krótkie, zazwyczaj mające od 5 do 10 minut materiały nazywane akta procesowe Probe, gdzie szef wydawnictwa Bill Baggs wciela się w postać niejakiego Gilesa, aktualnie dyrektora Probe. No i on tam nagrywa takie rozmaite vlogi o sprawach, które Probe rozwiązuje. No i ich wrogami są m.in. Cybermeni, tutaj z powodów licencyjnych nazywani Cyberonami, czy też frakcja Paradox. W ogóle to jeśli ktoś nie załapał, dlaczego ten materiał wygląda tak, jak wygląda, no to ja tutaj właśnie emuluję troszeczkę to, jak te filmy o Probe wyglądają. No paczka, którą otrzymałem, to jest 10 takich klipów wideo, przy czym pierwszy z nich to jest taka troszkę bardziej, powiedzmy, humorystyczna scenka. Ona nosi tytuł Wiadomość od Sir Andrew i tam jest ten tytułowy Sir Andrew, przełożony Gilesa i reszty. On tam narzeka na to, jak niepoważny jest format tych vlogów, jak to ośmiesza organizacje, które i tak ich przełożeni nie lubią. No może nie było to jakoś bardzo potrzebne, ale to fajnie nawiązuje do sytuacji Probe, do tego, że bo oni tam ogólnie byli takimi nielubionymi outsiderami. To był zawsze dość istotny element całości. No ale to akurat była taka bardziej przystawka. Co jest, nazwijmy to, daniem głównym? Jakie są w ogóle te segmenty? Różnorakie, powiem tak, różnorakie. Mamy na przykład takie dwa naprawdę świetne klipy z frakcją Paradox. No ja nigdy frakcji Paradox nie uważałem za jakichś szczególnie upiornych wrogów, ale tutaj, no na przykład w jednym segmencie oni tworzą taką jakby pętlę czasu. Giles opowiada o odkrytej anomalii, a potem coś go zmusza do zaczęcia od nowa, tylko z pewnymi różnicami w wydarzeniach. W drugim z kolei ekipa Probe odkrywa, że w raporcie z akcji w Białym Domu, którą kiedyś mieli, coś jest nie tak z nazwiskiem prezydenta, jest zupełnie inne niż pamiętają. No i tutaj, tutaj i tutaj mamy piękne paliwo dla paranoi. No, frakcja Paradox wychodzi tutaj na niezwykle potężną. No bo to oni jakby zmieniają, można powiedzieć, bieg wydarzeń.
Inny segment to jest z kolei historia takiej wrobionej w morderstwo kobiety, która to kobieta okazuje się być zmiennokształtną kosmitką, ale też ofiarą innego, wysysającego emocje ufoka. W ogóle w tych przygodach jest bardzo dużo kosmicznych wampirów. No trochę w związku z tym przesadzili w kolejnym fragmencie, gdzie tym razem inne wampiry mają spotkanie z, uwaga, duchami. No fajna historia, nie powiem, że nie, ale za dużo w niej wszystkiego naraz. Za to lepsza jest inna przygoda, gdzie Maxi, taka kosmitka pracująca dla Probe, niespodziewanie zaczyna ciężko chorować. No i przyparty do muru Giles postanawia podać jej cyberon, to jest taka substancja oficjalnie lecznicza, a naprawdę pełna nanitów, która powoli uzależnia i zamienia w maszynę. No i dawka ma być mała i kontrolowana, ale można się domyślić, że to nie zadziała tak jak należy. W ogóle fajny jest ten Giles, on jest taki, powiedzmy, ludzki. Przejmuje się sprawami, o których opowiada, co daje się wyczuć ze słów, jakich używa, no i alegorii też do własnej rodziny, czy też do wcześniejszych przygód. No jest po prostu bardzo, bardzo sympatyczny. W czym też oczywiście zasługa charyzmatycznego Billa Baggsa, wspomnianego już szefa BBV, który całkiem fajnie gra tę postać. Dobra, ale odchodzę od tematu. Jeśli mało wam wampirów, to jest jeszcze taki może nie najlepszy fabularnie, ale bardzo kreatywny segment, gdzie kosmiczna substancja niejako urzeczywistnia krwiopijcę ze starego horroru, no i oczywiście Probe musi go jakoś powstrzymać. Czemu ten segment jest taki kreatywny? No, użyto w nich bowiem klipów z autentycznego horroru. No jest tam w ogóle jeszcze kilka opowieści w tej antologii, na przykład o takiej tajemniczej mgle, czy też taki bardzo krótki segment o brygadierze. Giles znajduje coś na jego temat i postanawia, że musi to zachować dla potomnych. A, no tak, to jest akurat reklama wydanej przez BBV książki o tej postaci. Zaciekawiły Was przygody Gilesa i jego kolegów? Dla mnie fajne są, chociaż krótkie i troszeczkę za dużo w nich wampirów. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie usłyszeć więcej. Dziękuję firmie BBV za udostępnienie materiałów do recenzji. Całość antologii mogę podsumować trzema słowami.
Mają rozmach, skurwysyny.